Także dzień dobry, z tej strony Gaźmierz, witajcie w kolejnym odcinku z Rolniczych Przygód na Osinie. No i od razu na wstępie przepraszam, że w tamtym odcinku, który chyba wczoraj mieliście, to mnie nie było tak, było mnie dosyć ciulowo słychać, no nie? Ale myślę, że dzisiaj już będzie coraz, że będzie trochę lepiej z tym, że będzie mnie słychać, no ale nie wiem jeszcze, jak to będzie. Yy, no i co, jak widzicie po tytule odcinka, albo nawet nie widzicie, yy, zmiany na Osinie, tak, zmiany na Osinie, myślę, że na lepsze. Myślę, że na lepsze, ale wszystko zobaczycie sobie zaraz, no nie? Yy, powiem wam, że nagrywam drugi raz ten odcinek, bo jeszcze trochę pozmieniałem, no i nie było mnie słychać na drugim odcinku. Yy, no i teraz myślę, że będzie już troszkę lepiej z tym dźwiękiem moim. No a jak nie, no to nie wiem, co zrobię z tym mikrofonem. Myślę, nie, no myślę, że będzie wszystko w porządku, no nie? No i co, przejdźmy sobie do zmian. Dzisiaj ogólnie już wiosna, pojedziemy sobie siać nawozy. No i tak, przejdźmy do zmian. Pierwsze zmiany są tutaj, jest to gruber, taki na mniejsze kawałki, bo jednak są mniejsze kawałki pola. Gruber Agromasza, została Unia zmieniona na Agromasza, myślę, że w całkiem w porządku. Yy, tak, sześćdziesiątka po remoncie, <laughs> jak znowu yy, został zmieniony kolor yy, oraz została kabina naglaka, ta stara. Tutaj się nic nie zmieniło. Yy, tutaj też nic. O, wróciła do nas ładowarka Claasa Skorpiona dziesięć trzydzieści trzy. No mieliśmy już ją na Osinie, to drugi raz już jest. I jest dosyć w porządku teraz. Yy, tutaj mamy case'a sto siedemdziesiąt pięć Puma C V X. Bardzo fajny case'ik z rozsiewaczem sulki. Dzisiaj będziemy go używać. Także dzisiaj nawozy case'iorem. Yy, tu obciążniki to było, tutaj się chyba nic nie zmieniło. Yy, a, tutaj doszła wstrząsarka Fenda. Ursus został, to zostało, brony zostały. Yy, tutaj mam taki park maszynowy. No tutaj to już się wszystko zmieniło. Mamy ciągnik Claasa Axiona osiemset siedemdziesiąt, to już jest największy byk na gospodarstwie. Może później jakiś fędzik będzie jeszcze do niego, no ale to zobaczymy po żniwach, jak to będzie. Mamy tutaj siewnik do kukurydzy Väderstada. Prasa Claasa Rolanta czterysta pięćdziesiąt pięć. Siewnik Kvernelanda, taki sześciometrowy, był Väderstad, ale stwierdziłem, że Kverneland też ładnie przy klasie wygląda. Tutaj przód zaczepiany do niego. Opryskiwacz Amazona, pług z pakomatem od Kvernelanda, kombajn, yy, mamy Claasa Tucano, to zaraz go zobaczycie, a mamy tutaj header do niego właśnie. I tu mamy no, taki pomocniczy ciągniczek John Deere sześćdziesiąt sto trzydzieści M. Yy, myślę, że całkiem w porządku to wygląda. Yy, tutaj ta wszczepka jest yy, i tutaj przejdźmy sobie. Tu mamy kosiarki Vicona, stwierdziłem, że przy klasie będą lepiej wyglądały niż klasowskie, nawet ładnie wyglądają, naprawdę. Yy, tu zostały autosanki do belek jeszcze jakieś. Yy, Tutaj mamy Fendta pięćset dwanaście. To jest do tura ciągniczek właśnie do zbierania bel czy coś. On głównie do tura będzie. E, Tutaj mamy rozrzutnik Bergmana T S V sześćset dwadzieścia dwieście czterdzieści. Mamy tutaj Zunhammera, beczkę. Tu jakaś łycha. Przyczepa została samozbierająca to sama. Druga talerzówka większa doszedł Amazon, też taki fajny. Zgrabiarka Fendta. No i tutaj perełka, czyli kombajn klasa. Miał być John Deere W pięćset czterdzieści, ale on miał ciut mniejszy header i o wiele mniejszy zbiornik od Tucano, więc Tucano jest wydajniejszy moim zdaniem, o wiele. No i tutaj mamy ostatnią maszynę. Jest to Kverneland, taki gruber, ciężki gruber. On będzie sobie radził przy klasie albo przy case'ie, myślę, elegancko. Kurde, mikrofon mi uciekł, ale myślę, że już teraz wszystko w porządku jest. Muszę się trochę schylać do niego, żeby mnie było dobrze słychać w miarę. Tutaj na przy nie widzę, że wszystko jest dobrze. Na razie chyba z tym dźwiękiem. No i co, my wsiadamy do Kejsiora. Mamy wszystko. O kurde, muszę ten czas sobie zmienić. Poczekajcie, pozwólcie, że sobie zmienię czas. Zróbmy sobie taką go-, poranną godzinę. Musimy sobie oświetlenie jeszcze włączymy. O, patrzcie. I wsiadamy do Kejsiora. I jedziemy na, najwię-, na, dru-, na jedno z większych pól. Od razu tutaj w prawo. Tutaj na tych mniejszych kawałkach posiałem. Po tej stronie, gdzie mam pola. Na wózce testowałem właśnie, jak to idzie. Ogólnie rozsiewacz dosyć spoko, ma pięćdziesiąt metrów rozrzutu aż. No także jest już to kawał, roz-, kawał rozsiewacza, no nie? Eee, tutaj też będziemy chyba sypać dzisiaj. Chociaż nie wiem. Zobaczymy jeszcze. Pewnie nie wszędzie będzie sypanie, ale raczej będzie, będziemy sypać praktycznie gdzie się da, no nie? No i tutaj w ogóle nie jest nawiedziony, także pewnie będzie wymagało wapna. No nawiezienie zero procent mamy. No i dobra, tu mamy pszeniczkę. Może odpalamy Mahindrę. A w sumie wiecie co, wpierw wejdziemy sobie może na to małe pole, bo ja je naraz wezmę tym rozsiewaczem. Jeszcze u sąsiadów opryskam trochę. Ja myślę, że się nie obrażą. Nie wiem, byś, byście się obrazili, jakby wam ktoś trochę nawozu sypnął na pole, bo ja nie. Tutaj mamy jęczmień, także sypiemy sobie i w jęczmień trochę. Będzie elegancko. No i myślę, że wam się podoba teraz, jak osina jest, jest rozwinięta tak jak chcę. Po żniwach, no właśnie, będziemy chyba kupować najprawdopodobniej drugą, drugą przyczepę na belę.
I będziemy kupować również przyczepę tandemową, bo nie mam żadnego tandema, a przydałby się, ale jeszcze tam metaltechy były i nie pokazałem wam metalteszek. To najwyżej jak zjedziemy na gospodarkę, to wam pokażę. Zamiast przyczep są metalteszki dwie, D B dziesięć i są takie, no takie mm, niemieckie, fajne przyczepy zielone. To nie są forsznity, od razu mówię. Zaraz ktoś będzie, e, to są forsznity. Nie, to nie są forsznity, także uprzedzam przed pytaniami. W następnym odcinku, mówię, pewnie pojedziemy sobie kosić trawę. Także zobaczymy, jak to będzie. No, w rozsiewaczu mamy nasypany prawie cały rozsiewacz był, ale trochę zeszło. Walimy na to jedno większe pole nasze. No fajne poletko. Jeden zagajniczek leśny jeszcze został po łące. No to pole mi się akurat podoba, jak mi wyszło, naprawdę. Jestem zadowolony z tego pola. Miałem jeszcze łąkę orać, ale stwierdziłem, że łąka się jeszcze pewnie przyda mi. O, akurat trochę na nią sypnąłem chyba. Dobra, musimy się jakoś tak ustawić, żeby ten nawóz leciał w miarę... W miarę tak jak ma rozwód, no nie? Czuję, że to na dwa razy będzie, na trzy, na trzy, na trzy, na trzy, na trzy przejazdy będzie, no coś takiego, bo już widzę końcówkę, dobra. No rozwód rozsiewacza jest pięćdziesiąt metrów, myślę, że to jest no już naprawdę wystarczająco, jeżeli chodzi o osinę. I znowu pewnie do sąsiadów trochę sypniemy. Chyba, że, chyba, że, ojej, chyba, że nie. Może właśnie, ło, się udało tam zasypać. Tam poprawimy najwyżej. Muszę zobaczyć, jak to jest na wiezie. No pięćdziesiąt procent, czyli będziemy też pryskać, także no. Hmm, będzie ciekawie. Dobra. I pojedziemy tutaj zaraz na te mniejsze kawałeczki. Tam, gdzie jest pięćdziesiąt procent, to będzie na pewno pryskanie, bo ja chcę mieć sto procent na wywożenie. Jednak, no nie, także wiecie. Przydałoby się tak właśnie zrobić, żeby było wszędzie po sto procent. Dobra, jest chyba, widzę, elegancko, także jest naprawdę w porządku. Natomiast myślę, że będzie się też szybciej grało na tej osinie, bo z takim sprzętem jak teraz mam, to już naprawdę nic, nic, nic dodawać, nic ujmując. No. I chyba wjeżdżamy od razu w słonecznik. Pod słonecznik sypniemy, to to pójdzie naraz.
Pewnie od razu swoje małe pole opryskam bokiem, no wiedziałem, że tak będzie. Znaczy to nie to małe, to, to, to nie jest małe, tamto obok jest małe. Pod owies sypałem też, pojedziemy tam jeszcze tam kukurydzę sypniemy, no trochę pól dzisiaj obrobimy. Jak nie wszystkie. Nie no, raczej chyba wszystkie nie pójdą na jednym odcinku, ale może zobaczymy. W sumie nie wiem. Nie wiem, czy tam tym jednym dużym, ale to na końcu podjedziemy, zobaczymy sobie. Bo tutaj jest pięćdziesiąt procent, to nie będę sypał nawozu, to sobie zostawię pod opryskiwacz. Bo chcę odcinek z oprysków zrobić, a to będziemy sobie pewnie pryskać, nie wiem, albo klasem, albo nie wiem czym. Albo John Deere'kiem właśnie, zobaczymy jak to pójdzie. Oj, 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 o kurwa, o kurwa, stój. No tutaj mamy, o, pięćdziesiąt procent, to nie? A tu nie wiem jakim cudem mam sto procent nawożenia, czy to przez to, że gnojówka i w ogóle, ale trochę będzie wapna wymagało. No ale dobra, wejdziemy sobie teraz tutaj. Jak już tu jestem obok. Tu jest rzepak i kukurydza. No, myślę, myślę, że o taki miksik wyszedł, no nie? Mi się takie coś podoba. Tak coś innego na tym polu rośnie, dla odmiany teraz. Rośnie kukurydza i rośnie sobie rzepak. No to właśnie walimy sobie tego, no bo to będzie na kiszonkę sobie tak zrobiłem. Posiałem trochę rzepaku, żeby tutaj kombajnem wjechać, żeby później problemów nie było żadnych z nakręcaniem się z sieczkarni, z przyczepami. O, od razu, o, to małe pole się od razu zjedzie, zrobi. Tam też na raz pójdzie. Patrzę na rozsiewacz, ile tutaj mamy wysypanego nawozu, ale powinno na luzie wystarczyć. Chociaż nie wiem, czy... O! Ta, już tu widzę, że tego, że osiągnięcie zdobyłem, że z nawozami. He. Dobra, elegancko idzie, to jest... Od razu pojedziemy sobie, obsikamy to małe pole i będzie prima sort. Dobra. Spróbujemy wjechać jeszcze tutaj może, co? Ja bym spróbował, zobaczyć, czy tutaj pójdzie jaki nawóz, jakieś sto procent, ale pewnie nie pójdzie. No nie, nie pójdzie, no, nie pójdzie. Ono będzie wymagało wapna po żniwach, także... No, będziemy sobie sypać wapno na to pole, super. I zaorzemy od razu jest pakomatem. <laughs> Także, no tu chyba będzie kukurydza teraz, nie wiem, sam nie wiem. Tak kurde, wjechałem nie wiadomo jak w to pole. Ale to jest fajne, bo pójdzie od razu naraz, no nie?
Dobra. Te duże pola, co mają po pięćdziesiąt procent nawożenia, to właśnie sobie opryskamy pewnie opryskiwaczem. No nie wiem, które mają po pięćdziesiąt, a które mają po sto. Jest to naprawdę ciężko określić mi. Znaczy można zobaczyć tutaj na mapce. No będziemy trzydzieści jeden pryskać na pewno. Znaczy trzydzieści sześć będziemy pryskać, no nie. Znaczy nie, trzydzieści trzy będziemy pryskać. Och, to będzie... No trochę tych pól będzie do oprysku. No ale no i ja tu nic nie zrobię. Gramy realnie, to gramy realnie. pięćdziesiąt jeden też do oprysku, super. A waliłem nawóz tam przed chwilą, no to widzę, że cięższy sezon będzie, bo tu z opryskami idzie ładnie, z nawozami. Aha, jeszcze rzepak chyba będzie trzeba opryskać. Ohoho. Pryskania, pryskania będzie. Trzeba będzie pomyśleć nad małym opryskiwaczem. Takim do sześćdziesiątki chociaż. No tym dużym nie będę przyjechał na takie duże kawały pola, no nie. Tu będzie nawiezione, nawiezione. Mogłem sypnął na pole, które nie chciałem, żeby było sypane, ale no kurde, no. Tak już wyszło. I tutaj też od razu chyba walniemy. Na to... O, dwójka będzie do pryskania. Dwunastka widzę, że też będzie do pryskania. O kurde. O, to trzeba będzie pomyśleć nad małym opryskiwaczem jakimś. No takim naprawdę małym, małym. Drugim, bo trzeba będzie małe pola opryskać. No, tu widzę, już dwójka się nawozi, no ale no. Dlaczego tak? Będzie ciężki rok z tego co widzę. Jeszcze na ziemi... Trzeba będzie, trzeba będzie na ziemniaki podjechać, opryskać. O kurde, bo wysiadłem. Jedziemy tutaj na to małe. Psikniemy od razu. Tutaj do sąsiada też tam się, sąsiad się nie obrazi, no nie? No, bo czuję, że będzie sezon wapnowania po żniwach, także no, no ale coś tu ciężko się teraz zapowiada w tym sezonie, naprawdę, no. Było, było lekko, było lekko, że tylko się sypało nawozy i było elegancko, ciężki rok będzie, no. No nic nie zrobię, tak. Patrzcie, jak tu jest stan nawożenia, a tutaj, a tam, no nie.
No, będzie ciężki roczek, no ale no... No tam już widzę, że pomału wymaga wapna moje, no to... Będzie ciekawie, no. Pola będą zani- są zaniedbane trochę. <laughs> No, dwadzieścia cztery już orki wymaga, no nie, to jest najlepsze. Tu, ja tu nawoziłem dzisiaj właśnie. Nie jest pięćdziesiąt procent. No ale tu jest pięćdziesiąt procent. Dobra, my jedziemy też tutaj znowu. Jedziemy na rzepak. Zobaczymy, jak całość nawieziemy, czy coś tu się zmieni, czy się nie zmieni. Bo widzę, że czterdzieści dwa, które też nawoziłem, też będzie do pryskania. No, na łąkę trzeba będzie też sypnąć, widzę. O, pojedziemy tutaj. O, tu łąka. O, łąka chyba. No, na łąki pojedziemy od razu, chyba sypniemy, no nie? O kurde, a tu... A tu to nie wiem, co się stało. O, wzrost roślin mam wyłączony. O kurde, może i nie mam włączonego. Kurde. Ale żebym to skopał. Myślałem, że mam wyłączony wzrost roślin, no nie? Teraz to co mogę nawozić, no nie? Ale to chyba tylko tutaj wyrosło na szczęście. Dobrze, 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 że przyłapałem. Bo jak sobie na łąki sypnąć, pojechać od razu. Mam nadzieję, że na, to, na tamto dużo łąki. Nie, tamto widzę, że jest nawiezione full wypas. Nawet patrz, na tym kawałku nawet jest tak, że nawiezione jest. Okej. Wiem, że na taki rzepak to się nie powinno nic sypać, no ale no co, gra mi tak dała zagadkę do zrobienia, no i muszę tak jechać. O matko, farming, farming, farming. Bo dzisiaj sobie posypiemy nawozy i będzie elegancko, myślę. O, będzie ciężki sezon, naprawdę będzie ciężko. No to nie ukrywam, że nie będzie, bo będzie ciężko, bo już widzę, że będzie ciężko. Dobra. Mamy trzydzieści siedem procent nawiezienia. No tu mam nadzieję, że tak bardzo dużo nic nie urosło mi. Trochę może urosło.
O Jezu, jest do pryskania, bo widzę. No także chyba w następnym odcinku się nakosy, a właśnie później robimy sobie opryski, ludzie. O kurde, bo to już też jest gęsto, nic nie widać. Jak to jest, jak owiec wyrośnie w farmingu. A tam gdzie będzie, tam gdzie trzeba będzie, to będziemy ratować, no nie? Bo to już sobie rośnie ładnie. Tu gdzie trzeba będzie, to będziemy ratować. Może nawet poza odcinkiem to będę ratował te pola. Ale może nie, może nie. Zobaczymy. Jeszcze to gdzie na łąki trzeba, to wysypiemy resztę. Najgorzej to będzie z tymi małymi polami, do, żeby je opryskać, no nie, bo to jest tak... No właśnie o tym mówię. No to już zapomniałem tego wzrostu roślin wyłączyć. Tak nie wiadomo jak ten nawóz teraz sypać. Oj. No ale no cóż, trudno się mówi. No dobra, wykręcimy sobie tak. No będzie tego pryskania, no nic nie zrobimy, będziemy musieli sobie pryskać. Sąsiadowi trochę pola nawożę. W sumie jak opryskamy, obsikamy tą łąkę, to pojedziemy chyba na tamtą drugą. Już będzie zresztą nawozu, no nie? No i tak to jest, jak ja kurde nagrywam i coś się kurde krzani, no nie? <laughs> Słuchajcie, miniaturkę może sobie zrobimy taką na tle tego lasu. Zobaczymy. No, mamy trzydzieści procent, no to na to wystarczy na luzie. No będziemy w stu procentach, dobra. Nie lubię, nie, nie lubię mieć ciężkiego sezonu, ale no nie ukrywam, nie powiem.
Na tych łąkach to w ogóle nawozu nie widać, jak się sypie, no nie. Co najlepsze jest. Ale jakoś to przyjadę dwa razy i będzie nawóz posiany. A nie, coś, coś, a nie, coś widać, patrzcie, coś widać, coś widać, co biorę. No to chyba do pryskania nie będzie, nie. Dobra. Buraki też do pryskania nie będą, z tego co widzę. Dobra, jedziemy sobie na tą ostatnią łąkę i wrócimy i będziemy kończyć, także... No trochę za, żebym zwa-, zawalił sprawę z tym, że nie wyłączyłem wzrostu upraw. Trochę też porosło, o kurde, dawaj, przez pole sobie pojedziemy. Trochę nierealnie, ale no cóż. No będzie trzeba pomyśleć nad zakupem małego opryskiwacza, takiego typowego do sześćdziesiątki na te małe pola, bo na tym dwudziestoczterometrowym no gdzie ja tu wjadę? No nigdzie nie wjadę, tak? No ale te małe pola pewnie poza odcinkiem opryskam, ale no nie wiem jeszcze. Jedziemy przez pola bardzo nierealnie, jak to mówi Robert Makłowicz. No ale takie życie już jest. Wcześniej był owiec, teraz będzie pszenica, no nie. No nie jest tak tragicznie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no sześć kawałków do pryskania z tymi małymi polami, to tam nie liczę, no nie. Dobra, tu chyba naraz pójdzie ta łąka. Bo ja tylko pola nie naruszyć. No to nawet trawa nie odrosła, ale no... Powinno nawet zaliczyć, no nie? Dobra. Wracamy sobie na gospodarkę. Jakoś te nawozy zrobiłem, nie wiem czego tutaj nawozy nie zaliczyło, ale to mniejsza. To chyba nie jest jeszcze druga faza, no nie? To jest była ta, co ja już dałem, czyli to jest pierwsza jeszcze faza wzrostu. No to zobaczymy sobie właśnie, jak to poleci. Tam gdzie pryskać mam, to będzie, no będzie nieciekawie, no nie?
Także kupujemy opryskiwacz do sześćdziesiątki jakiegoś na O L X-ie i będziemy pryskać. <laughs> Dobra. Dobrze, co, dobra, co ludzie, mamy dwudziestą piątą minutę odcinka, myślę, że wam się odcinek spodobał, jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba, a tymczasem ja się z wami żegnam, do następnego, trzymajcie się, cześć.